Zero litości. Pa, pa, pa. Thanks. Haha, bitch. Aha, czyli tu są. Dobra. Dziękuję bardzo. Dziękuję. Kto następny? Haha, wy szczury niemyte. Walić ich tu, o. Leżysz, kurwa. Pa, całą drużynę żem wybiła, a co? Kurwa. Tu przebiegł ktoś. Lecimy. Pięknie. Pięknie, Olo. I chust wywaliło mnie. Nie, nie wierzę. <laughs> Nie, nie wierzę po prostu. <laughs>